Bardzo serdecznie w zimowej, mroźnej scenerii na drugim powiatowym polonezie maturzystów.
Witamy gospodarza dzisiejszego wydarzenia, starostę powiatu oławskiego, pana Zdzisława Brezdenia.
Witamy włodarzy powiatu oławskiego oraz Jelcza Laskowic. Witamy dyrektorów szkół ponadgimnazjalnych oraz naszych wychowawców i nauczycieli.
Witamy młodzież, bohaterów dzisiejszego wydarzenia. Po raz drugi spotykamy się w tym szczególnym miejscu. Przejście tanecznym krokiem poloneza przez oławski rynek jest dobrą wróżbą na nadchodzący egzamin maturalny. Zanim wybrzmią takty poloneza, o zabranie głosu proszę pana starostę.
Nie spodziewałem się, że tak szybko. Szanowni Państwo, droga młodzieży, bardzo się cieszę, że spotykamy się tu po raz drugi. Takie sympatyczne tradycje trzeba budować. I mam nadzieję, że nie przeraziliście się tym, że jest minus 5 czy 7 stopni. Rok temu wasi poprzednicy mieli pogodę prawie wiosenną. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję Wam za to, że przybyliście i że pokażecie swoją taką witalność, młodość w tym dzisiejszym dniu. Chciałbym Wam życzyć raz udanego poloneza dzisiaj, dwa udanych dalszych tańców, bo wiem, że studniówki jeszcze trwają. Niektórzy już mają to za sobą, pewno żałują. Gratuluję serdecznie tego, że dotrwaliście i przed Wami jeszcze tylko 100 dni do matury i życzę, żeby ten czas był wypełniony pracą, a efekt był oczekiwany przez Was wszystkich, żebyście dobrze zdali maturę i spełnili swoje marzenia związane ze studiami, z pracą, z waszymi dalszymi planami. Myślę, że to wystarczy, bo mi tu zamarzniecie. Mam tylko taką prośbę, jak już chciałem powiedzieć zwyczajem, będziecie strzelać z balonów, to proszę te śmieci zabrać ze sobą. Zaczynamy. Poloneza czas zacząć.
Różnymi twórcami w miejscu w życiu, gdzie zaczynaliśmy.
Się, dziękujemy za taniec. Obracamy się do swojej pary tylko. Wszystkim serdecznie dziękujemy za udział w polonezie tradycyjnym.
Kochani, jeszcze jedno słowo na koniec. Bardzo serdecznie dziękuję. Strzelajcie, żeby wszystkie balony popękały na szczęście. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy pomogli zorganizować tegorocznego Poloneza.